W 2020 roku przyszła pewna okropna zaraza. Jak to wpłynęło na wasz sposób pracy?
O, widzisz. I to jest kolejny krok milowy. Naprawdę. Ponieważ jak wybuchła ta zaraza, <clears throat> a stała się ona prawie chyba dzień po moich urodzinach. Miałam urodziny, miałam mieć imprezę i tej imprezy nie mogłam mieć, bo się wszystko zamknęło. I my wtedy pracowaliśmy, wtedy chyba mieliśmy zespół 10 albo 11-osobowy. Dużo nas było. I w ciągu jednego dnia, w niedzielę pamiętam, to była dokładnie niedziela, zwołałam wszystkie dziewczyny plus Dominika. Co teraz będziemy robić? Jak będziemy działać przez następne tygodnie, może miesiące i tak dalej. I no bo nie mogliśmy teoretycznie jeździć do biura. Co w ogóle to był jakiś absurd. Jak możemy nie jeździć do biura? No i teraz tak, miałyśmy dziewczyny, które mają dzieci, dzieci młodsze, dzieci starsze i osoby, które nie miały dzieci. I to było strategiczne. I wtedy wprowadziłyśmy infolinię. I od poniedziałku dwie osoby zawsze były w biurze, pomimo wszystko. I działałyśmy, reszta osób działała w domu, na laptopach, zdalnie. A my dwie siedziałyśmy, nic innego nie robiłyśmy, tylko odbierałyśmy telefony. <laughs> Naprawdę wyjątkowy czas. Ale jest ogromny plus. I w ogóle ja też tak uważam, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Zawsze w najgorszej sytuacji, w najgorszej zawsze będzie jakiś ciekawy plus, zawsze będzie jakiś coś, co wyniknie, coś, z czego później można korzystać. I my wtedy, dzięki tej koronie, sorry, <laughs> wprowadziłyśmy spotkania na godziny. Jak już można było się spotykać, ale nie za dużo osób, nie za blisko, prawda? To wprowadziłyśmy system taki kalendarzowy i umawiamy klientów już tylko i na daną godzinę.
Na daną godzinę, na dany termin.
I skończyły się kolejki, także okazało się, że można.
I tak już zostało do dzisiaj.
Wtedy miałyśmy, wydaje mi się, taki trochę lęk przed zmianą. A co się wydarzy, jeśli to wprowadzimy? No to warto testować jednak.